Witajcie w kolejnej zagadce matematycznej. Dzisiaj zaproponuję Wam coś nieco trudniejszego niż zazwyczaj. Widzicie tutaj przed sobą dwa nawiasy i będziemy musieli pamiętać o tak zwanej kolejności wykonywania działań. Nie wiem, czy pamiętacie, może pamiętacie z innych filmików, że kolejność wykonywania działań jest taka. Wpierw wykonuje się właśnie działania w nawiasie, więc będziemy musieli wykonać zadania w nawiasie jako pierwsze, tak? Czyli jednocześnie jako pierwsze będziemy wykonywać to działanie i to działanie. Następne w kolejności jest potęgowanie i pierwiastkowanie. Potęga wygląda w ten sposób. Może być to jakaś liczba do potęgi n-tej. Może być to na przykład 3 do drugiej. Mogą być to też pierwiastki n-tego stopnia z liczby x, czyli na przykład pierwiastek czwartego stopnia z liczby 3. Dlaczego nie? Natomiast jak się przyjrzycie, ani potęgowania, ani pierwiastkowania tutaj nie mamy. Może jeżeli w komentarzach napiszecie, to zrobię dla Was na tą okazję specjalnie takie zadanie. Następne działania w kolejności są to mnożenie i dzielenie. Czyli będziemy musieli wykonać dzielenie, mnożenie jako kolejne. No i tutaj, jak się przyjrzycie, jest tego masę. Tu mamy dzielenie, tu mamy mnożenie i dla niektórych z Was może nie być oczywiste, że pomiędzy nawiasem a liczbą też jest tutaj mnożenie. To jest taki skrót matematyczny. Jeżeli liczbę jakąś piszemy przed nawiasem, to oznacza, że ten nawias cały trzeba wymnożyć razy tę liczbę. Przesuńmy sobie troszkę w takim razie i dopiszmy sobie te mnożenia, abyśmy o nich pamiętali. Oczywiście one nie są obligatoryjne, nie trzeba ich zapisywać, ale w takim razie, skoro już o tym powiedziałem, to pamiętajmy. Wróćmy zatem do kolejności. Najpierw będziemy wykonywać działania wewnątrz nawiasów. Wewnątrz nawiasów zaczniemy od mnożeń, dzieleń, gdyż potęgowania i pierwiastkowania nie mamy, więc tu będziemy robić. To będzie jakby nasza pierwsza kolejność A.
I pierwsza kolejność A, tak, że te zadania, te działania będziemy wykonać kolejne. Bo tuż po pierwiastkowaniu i potęgowaniu jest właśnie mnożenie i dzielenie. Następne w kolejności po mnożeniu i dzieleniu jest dodawanie i odejmowanie. Mamy tutaj tylko jedno dodawanie wewnątrz tego nawiasu, więc wewnątrz nawiasu będziemy wykonywać jako drugie działanie dodawanie. Następnie będziemy wykonywać mnożenia nawiasów z liczbami. To będzie nasze drugie działanie. I zgodnie z tą kolejnością po mnożeniu będziemy wykonywać to odejmowanie. Na sam koniec te liczby pomnożone od siebie odejmiemy. Jeżeli w takiej kolejności przeprowadziliście swoje obliczenia, na pewno macie swój dobry, prawidłowy wynik. Jeżeli gdzieś się pomyliliście, to teraz uważajcie, będziemy liczyć to wszystko bardzo dokładnie, powolutku i zgodnie z kolejnością wykonywania działań. Będę rozpisywał każde działanie tak, abyście widzieli po kolei, co tu się działo. Zatem to, czego nie liczymy w danym momencie, przepisujemy. Siódemkę zostawiamy sobie na później. Dodawania w tym nawiasie nie możemy zrobić, bo jest po dzieleniu. Czyli najpierw musimy wykonać dzielenie. Dzielenie zapisujemy sobie na własny użytek jako ułamek, który możemy skrócić sobie przez 5. Każdy na pewno lubi ułamki skracać, więc łatwo takie działanie wykonać. 10 przez 5 to jest 2 przez 1, czyli inaczej po prostu 2. Już mamy wykonane to działanie, zapiszmy jego wynik. Mamy teraz zamiast 10 podzielone przez 5, 2. Przepisujemy też ten znak, tak jak wspomniałem, to odejmowanie będziemy na samym koniuszku naszych obliczeń robić. Tutaj w tym nawiasie mamy do wykonania tylko jedno działanie, to jest mnożenie. Każdy z Was zna wynik tego mnożenia, zapisuję go zatem. Mam nadzieję, że Wam też wyszło 4, bo jeżeli nie, no to musimy popracować nad tabliczką mnożenia. Zapisuję znak równa się, ponieważ nie znamy jeszcze wyniku, nie wpiszę go tutaj, tylko przejdę do następnej linijki i będę wykonywał kolejne działania. Zgodnie z kolejnością działań, najpierw wykonujemy działanie w nawiasie. Nic prostszego, takie dodawanie każdy z nas bez problemu zrobi. Zróbmy je zatem. 7 razy 3. Zostawiam ten nawias, abyście widzieli, jak to tutaj się przekształca i żebyśmy nie gubili wątku. Dopisujemy znak. Tu mamy działanie 3 razy 4 lub minus 3 razy 4. W związku z tym, że ten minus przepisałem, to wykonuję tylko to działanie, czyli 3 razy 4 to 12. Lub jak wolicie, minus 3 razy 4 to minus 12, co zresztą jest zapisane. Mam nadzieję, że rozumiecie moje rozumowanie, że nadążacie. W każdym razie 3 razy 4 to 12, a w związku z tym, że jedna z liczb była na minusie, to i wynik jest na minusie. Tu mamy jeszcze do wykonania to mnożenie, to jest 7 razy 3, czyli 21. 21 minus 12. Takie odejmowanie najbardziej lubię, to jest taki śmieszny żart matematyczny. Tu jest 2, 1, tu jest 1, 2. Niby łatwe, ale to trzeba w takim razie sobie jakoś wyobrazić. Jeżeli macie z tym problem, ja to rozpiszę w taki dość dziwny sposób. Zrobimy to sobie dziesiątkami. Mamy na przykład tak, 10 dodać 11, to jest nasze 21, odjąć 10, odjąć 2, to jest nasze minus 12. Zwróćcie uwagę, że 10 minus 10 możemy sobie natychmiast jakby uprościć. Pamiętajmy, że dodawanie i odejmowanie jest przemienne, tylko trzeba całe liczby przenosić. Tutaj mamy minus 10, więc jak położymy to minus 10 obok dziesiątki i odejmiemy, to nam tak jakby się skróci. I mamy teraz znacznie prostsze działanie do wykonania, 11 minus 2. Mam nadzieję, że tego nie muszę Wam bardziej rozpisywać, bo możemy sobie wyobrazić, że płacimy w sklepie 11 i wydają nam reszty 2, znaczy to, że zapłaciliśmy 9 zł lub 9 dolarów, w zależności od tego, jaką walutą płacicie. Dzięki wielkie za oglądanie tego filmiku. Bardzo się cieszę, że dotrwaliście ze mną do samego końca. W tym momencie chciałbym Wam powiedzieć o paru organizacyjnych sprawach. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, to koniecznie zostawcie lajka. Jest to bardzo ważne dla mojego kanału, żeby się rozwijał, żebym nagrywał dla Was więcej takich filmików. Oczywiście subskrybujcie, jeżeli chcecie być na bieżąco z tymi zadaniami. Postaram się ich wrzucać znacznie więcej.
Jeżeli macie jakieś pomysły co do zadań, co do rozwiązań, co do sposobów rozpisania tych działań, piszcie w komentarzach, chętnie nawiążę z Wami dyskusję. Poza tym pamiętajcie, że możecie wspierać mój kanał, jest to mega pomoc dla mnie, jest to też nagroda za mój wkład, za to, że robię te filmiki. To mnie napędza w każdym razie. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, no i zachęcam do oglądnięcia pozostałych zagadek matematycznych. Trzymajcie się, pa!